Czy możliwe jest, by jedno z najpotężniejszych państw świata upadło? Nadchodzi przyszłość, w której Wielka Brytania przestaje być krainą Anglików. Witajcie w świecie, gdzie kalifat brytyjski staje się rzeczywistością. Wielka Brytania, dawne imperium, nad którym nigdy nie zachodziło słońce. Kraj, który przez wieki przyjmował imigrantów z różnych stron świata. Jednak wraz z falami migracyjnymi po drugiej wojnie światowej struktura społeczeństwa zaczęła się zmieniać. Dane nie kłamią. W niektórych miastach, takich jak Birmingham czy Bradford, populacja muzułmańska osiąga już trzydzieści do czterdziestu procent. To, co kiedyś było marginesem, staje się głównym nurtem. Czy to tylko fantazja? Pewne zmiany są nieuchronne. W tej wizji przyszłości kalifat brytyjski powstaje jako odpowiedź na dominację liczebną i polityczną nowych mieszkańców. Przejęcie władzy odbywa się nie przez wojnę, lecz przez demografię i prawo. Rdzenni Anglicy zaczynają czuć się obco we własnym kraju. Zmiany w systemie edukacji, publiczne przestrzenie zdominowane przez nową kulturę, wszystko to prowadzi do masowej emigracji. Czy jesteśmy świadkami narodowego eksodusu? Ten scenariusz może wydawać się ekstremalny, ale czy naprawdę jest niemożliwy? Historia pokazuje, że każde imperium kiedyś upada. Czy Wielka Brytania znajdzie się na tej liście? Co myślisz o przyszłości tego kraju? Podziel się swoją opinią w komentarzach.